Hej wszystkim, to ja, Jamie, i najwyraźniej mam koszmary. Aaaa! Och, kochanie, miałeś kolejny koszmar. A to jest Chloe, moja dziewczyna, i jest wampirem. Jak ją poznałem, pytasz? Hmm. Przeprowadziłem się z miasta do Forks. Spójrz, to rodzina Lakenów. Oni zawsze trzymają się razem. Wszyscy mają parę oprócz Chloe. Hej, dlaczego się na mnie gapisz? <laughs> Wierzysz w to? Dobra, żartuję. Oto prawdziwa historia. Tak naprawdę przeprowadziłem się do nowego miasta i nie byłem zbyt mile widziany w mojej nowej szkole. Hej, nowy, psujesz wszystkim apetyt swoim wyglądem. Dlaczego nie wyjdziesz? I zabierz swoje rzeczy. Czy nie ostrzegałam cię, co się stanie, jeśli znowu będziesz przeszkadzać uczniom? A! Wszystko w porządku? Hej, to nie moje. To moje. A potem, jak wszyscy inni, randki, niezręczne dotknięcia i pierwszy pocałunek. Nawiasem mówiąc, najtrudniejszą częścią było widywanie się tylko w nocy, ponieważ nie było zbyt wielu pochmurnych dni. Jak to jest umawiać się z wampirem? Na przykład trzeba pamiętać, że to ona jest silniejsza od ciebie. Chloe, poczekaj, pomogę ci. Chwileczkę, kochanie. Tak, tak. Chcesz pomóc? Cudownie. Umyj ją, proszę. Muszę wyregulować kły. Ale czasami jest słaba. O Boże, jaki on wielki! Niestety, ja też boję się pająków, ale gdyby to był karaluch, to bym dał radę. Ale i tak się kochamy.
Kochanie, zostaliśmy zaproszeni na świąteczny bal przebierańców. Więc chodźmy. Po co ta panika? Nie słyszałeś mnie? Powiedziałam bal przebierańców. Ach, tak, kostiumy. Do kogo ty mówisz? Nie słyszysz mnie? Potrzebuję kostiumu. Na wszystkich imprezach jestem przebrana za Drakulę. Boże Narodzenie, Halloween, Dzień Wagarowicza, a nawet Dzień Niepodległości. Miałeś na sobie mój kostium? W porządku. Kupimy ci coś nowego. I usuń. Byłem po prostu ciekawy, czy się w niego zmieszczę. A tak przy okazji, ta sytuacja nie dotyczy dziewczyny wampira. Co sądzisz o swoim kostiumie? Jest swobodny? Yeah. Aha, coś się zaraz stanie. Pozwól, że szybko wyjaśnię. To jest Niki, a oprócz wampirów są też wilkołaki, więc Niki jest jednym z wilkołaków. Tak się składa, że wampiry i wilkołaki nie przepadają za sobą. Kiedyś walczyły o terytoria całych państw, ale stopniowo ta waśń została zredukowana do terytorium szkoły. Puść mnie! Wisi mi kasę! Jakim cudem w ogóle dałam jej pieniądze? Czy wilkołaki umieją hipnotyzować? Wychodzimy. Jak zawsze. Daj spokój i przestań gadać do siebie. Bo! <laughs> Kochanie, nie strasz mnie tak. Chciałaś coś? Tak. Możesz pomóc ze strojem? Oczywiście, kochanie. Myślisz, że pomaganie jej w wyborze stroju oznacza mówienie tak lub nie? Nie w tym przypadku. Chloe nie odbija się w lustrze, więc przymierzam wszystkie stroje. Nie, to nie to. To zbyt wulgarne, więc szukajmy dalej. Nie ma mowy. Wyczuwam psa na mile. Oto czego potrzebuję. Ulubiony klasyk. Gotowi na wizytę w restauracji? Chloe również nie lubi czosnku. Cóż, naprawdę, kto lubi jego zapach wydobywający się z ust? Można więc powiedzieć, że każdy z nas jest trochę wampirem. Mam opowiedzieć, jak to jest umawiać się z facetem, który myśli, że ktoś go obserwuje i filmuje? Kamera jest tutaj, kochanie. Nie ma tam żadnej kamery. Może zjemy już kolację? Przepraszam, muszę kończyć. Co mogę ci zaoferować? Zupę, sałatkę i sok pomidorowy.
Aha, i ona też czyta w myślach. I właśnie to robię. Czy to całe zamówienie? Tak, dziękuję. Przyniosę ci coś do jedzenia. To chyba wszystko, co musisz wiedzieć o tym, jak to jest umawiać się z wampirzycą. Do zobaczenia. A tak, prawie zapomniałem. Subskrybuj nasz kanał YouTube i nie zapomnij o naszym TikToku. Miłej zabawy, słodkie króliczki.
Cause I don't wanna wait no. No, I don't wanna wait no. Hey yo, what's the matter? I got the sun in my eyes and you in my mind. Sure, I got a lot to learn about love. Hey, summer's waiting for us, you know, the everlasting one. Don't matter if your heart is cold, I got plenty of time and heat for you. Oh, we got plenty of songs to choose from. We got plenty of rooms, just pick one. We got sand in our shoes in the middle of June while the J-Box playing our favorite tune. Don't wanna stuck in this situation. I live my life like a revolution. No, I don't wanna wait no. 'Cause I don't wanna wait no more.